No siema widzów, w dzisiejszym odcinku będę komentował piosenkę Alicja Malec natsuworld, przepraszam. Tak, yy, z tego miejsca yy, nagrywam ten film przed świętami. Yy, chciałbym wam złożyć życzenia, bo te życzenia mogą być spóźnione, ale postaram się, żeby nie były. Ale jeżeli to oglądacie, jak już jest po świętach, to przepraszam. Yy, no, ale przed obejrzeniem tego odcinka zostaw lajka, suba, wpadaj na wszystkie moje social media. Nie zapomnij o konkursie na tysiąc subów. Już jest nas dwieście, dwieście, dwieście. Co tu się dzieje? Yy, wpadajcie na Discorda ziomy Skayneda, tam będzie się sporo działo, będziecie mogli brać udział w odcinkach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego i będziecie mogli się zgłaszać na yy, grafika i tak dalej. No, tak więc dupnij tego suba, jeżeli chcesz wygrać yy, P S C i dupnij lajka, ponieważ jak dupniesz lajka, to, to dotrze do większej publiki i większość ludzi yy, kliknie suba i dzięki temu ty będziesz mógł szybciej wygrać pięćdziesiąt P S C. A no, a my możemy już zaczynać z reakcją na Alicja Malec, natsuworld, przepraszam. No i start, nie będę jej słuchał na pewno, ale nieźle zrobiono, ładnie śpiewa. No spoko, no co ja mam więc...
Po nas.
No co ja mam powiedzieć, no. No, no, no spoko, no. No spoko.
Kolejnych planów i
Ale tutaj jakby <laughs> opętało. Ale nie no, spoko, no ja nie wiem, co tu się wypowiedzieć, dlatego yy, wypowiedzieć powinniście się tylko wy. Tak. Dlatego zostaw komentarz i napisz, na ile oceniasz tą piosenkę. Yy, od jeden do dziesięciu będę przypinał serduszka. Yy, nie zapomnij wpaść na Discorda, zostaw suba, lajka. Siema! I nie zapomnij o konkursie teraz, siema.